Cześć, witajcie na kanale Bartas Fishing. Dzisiaj będę chciał przygotować sobie prażone ziarna konopi. Zazwyczaj kupowałem te ziarna już gotowe w sklepie, natomiast mam trzy kilogramy surowego ziarna konopi, które przeważnie gotowałem i używałem jako taki dodatkowy komponent do zanęty. jeden kilogram przeznaczam do prażenia i będę improwizował, bo nigdy tego nie robiłem. Robię to pierwszy raz. Natomiast taką wiedzę merytoryczną, no oczywiście zasięgnąłem z internetu, więc nie przedłużam i lecimy z tematem. No, paczka już jest dziurawa, już mi się te ziarna wysypują. Dobra. Sypuję ziarno na patelnię. No, myślę, że tyle wystarczy. Na raz. I prażymy. Mieszam, żeby nie przypalić ziarna. Ziarno zaczyna już strzelać. Widać, że też jest zarumienione i bardzo fajnie pachnie. Przesypuję ziarno do miski. Kolejna porcja. Widać różnicę w ubarwieniu tego ziarna. To jest ziarno surowe, a to jest ziarno już uprażone, nie? Zobaczcie. Jest takie zarumienione bardziej. No myślę, że jest w porządku. Konopię mam już gotową. Jest tutaj kilogram, kilogram konopi prażonej. Będę to mielił w tym młynku do kawy. Jest to młynek, który używałem kiedyś, kiedyś do mielenia peletu, jeszcze jak robiłem zanęty do, do metody, zgodnie z recepturą Luka z forum Spławik i Grunt. Także on jest troszkę mały, nie? Trochę czasu mi to zajmie, żeby przemielić y, tą konopię, ale mam czas, nie spieszy mi się. Chcę pakować po czterysta gramów. Jak się kupuje w sklepie, z tego co dobrze pamiętam, one są pakowane chyba po czterysta gramów. W sumie zależy od producenta, ale Trapper ma chyba tak czterysta gramów. Mam worki, worki litrowe, te strunowe i wagę. Także tym się będę posiłkował. I co? Czas zaczynać zabawę. Lecimy z tematem. Dobra, podłączam młynek. Zobaczymy, czy on działa. Działa. Ok. Czas na pierwszą partię. Nie wiem, czy nie za dużo, ale Ziarna zmielone, micha pusta. Wyszły mi trzy worki. Pakowałem je po niecałe czterysta gramów. Yy, następnym razem będę mielił ziarna z bułką tartą. A to dlatego, że po każdym mieleniu, zresztą widzieliście to pewnie na filmie, na przyspieszonym tempie, że czyściłem wnętrze młynka. Ten silniczek się po prostu dusił. O, tutaj całe wnętrze było zaklejone tymi ziarnami. No ale to są ziarna oleiste, więc też nie ma co się dziwić. Mm. Też to podejrzewałem na kanale u pana Choremskiego. Właśnie mówił, żeby, żeby uniknąć takich sytuacji, należy do tych ziaren przed mieleniem dodać bułki tartej. I też tak zrobię następnym razem. Więc zapas mam porządny. Na kilka wyjazdów mi to wystarczy. Teraz się biorę za robienie porządku, bo trochę tutaj narozrabiałem na tym blacie. Niezły bałagan jest. No i tyle. Także dzięki, że byliście, dzięki za uwagę i do zobaczycha nad wodą. Trzymajcie się, hej.